No, mojej koleżance, nie wiem, czy wcześniej się nagrało, bo się coś schowało. To są kwiaty, nasza solenizantka, zobaczcie, tu jest solenizantka. Wszystko prowizoryczne, musi biedna obchodzić poza domem. Na pewno nie jest to samo, co w domku. Chciałam jej takie cudne kwiaty przemycić, nie udało się. No to musiałam to, co jest.
Piękne są.
<laughs> Także no, tylko dostała buziaka, uściski ode mnie.
Dziękuję.
No i nic poza tym, ale może coś jeszcze się uda wyczarować, no bo słuchajcie, to jest cud miłości, piękna dziewczyna z pięknym sercem. Kto jej jeszcze nie widział, to zobaczy. Przez mój filmik, naprawdę, kochana jest ta dziewczyna.
Nagrałam to wszystko.
<laughs> No, także ma takie wielkie serce, także kto ją teraz zobaczy, zapraszać ją na Facebooka, dziewczyny, wszyscy tam nowi, bo to jest naprawdę cudo nasze kochane.
<laughs> Dziękuję.
Także polecam tą nową koleżankę jako koleżankę, przyjaciółkę, poza tym umie czarować, umie różne rzeczy, także zachęci was, poczaruje, sprawi, że będziecie się uśmiechać tak jak ona.
No.
<laughs> Właśnie zdobywamy tu wiedzę, jak to robić.
Boże, już siebie teraz, siebie nagrywaj, już siebie.
No. Nie, no nie, to ty jesteś teraz głównym tym.
Ale już. <laughs>
No to was żegnamy, bo się dziewczyna skrępowała. Także bye bye, całucki.
Mhm. Ale bardzo dziękuję. Dziękuję, Bożenko, z całego serca.
No widzicie, jak ona jest cudna, no jak ją nie kochać.
<laughs> Mogłam usta pomalować.